Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was recenzję trawy tej, którą tutaj widzicie. Ona jest oczywiście ogrodo-, ogrodowa i bardzo przydatna i zdatna do swobodnego nawadniania jej jesienią i jak jest susza, to trzeba ją nawadniać i napoić albo roznosić nasiona różne. Dlatego trzeba zadbać o tą trawę, bo jest dużo tych rodzajów traw. Holenderskie są, albo na przykład takie tutaj jak na boisku, wyznaczane do linii. Ale jeszcze zanim to, to chciałem wam was pozdrowić, moi kochani widzowie. Pozdrawiam niniejszym Gol Wulkanowego, pozdrawiam Milewskiego Maksymiliana, pozdrawiam Simp Julki, pozdrawiam Julcie, pozdrawiam Julcie OK, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Hubusa dwadzieścia dwa, pozdrawiam Gol Wulkanowego, pozdrawiam Krystiana Kirschnera trzysta dziewięćdziesiąt pięć, którego tu nie ma na YouTubie, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, którego też nie ma na YouTubie, pozdrawiam Onerisa, pozdrawiam także całą gildię T N C i nie pozdrawiam oczywiście Czycza. No dobra, a teraz nie przedłużając wam zbędnego balastu, zaczynam dla was nagrywać trawę. Wiecie, że jest tutaj dużo rodzajów traw, więc można je nawadniać albo dbać o nie, żeby były dobrze wygładzone. Spójrzcie na tą trawę. Tutaj jest dużo takich listków tej trawy i można ją kosić czasami. Są różne rodzaje traw, na przykład oleiste, albo trawy takie jak na boisku, albo ogrodowe, albo takie jak tutaj. Trzeba o nie dbać co jakiś czas, żeby je dobrze nawadniać, bo inaczej wtedy byłby klops. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku, krótkim filmiku o recenzji trawy. Jeżeli podobała wam się moja druga część o trawie, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa.